Klusia nagrała pierwszego w swoim życiu vloga i ja Wam go teraz pokażę, ale macie być dla niej mili.
Wow, ale znalazłaś.
Nagrywam film, rodzice, sama.
Jestem youtuberką.
Thank you. <laughs> Thank you for giving the phone to me. Tak sobie wymarzyłam te kolorowe rzeczy i kolorową zastawę, kolorowy stół i tak sobie pomyślałam, że tak, mam dwie miski, w których mają być sałatki. Nie mam do tych sałatek takich sztućców sałatkowych. W ogóle, nie to, że kolorowych, po prostu żadnych. I szukam, patrzę i widzę, wow, jakie ładne. I potem patrzę na cenę. 139 zł. Mówię, dobra, za drogie. Zobaczę sobie jakieś inne. O, jakie fajne! 110. Szukam oczywiście, wiadomo, dalej, nie? Że o, jakie super, super. 149 zł. Te takie ciekawe niebieskie. Siet. Widzę, że tu są jakieś fajne żółte. O, takie. Może jednak żółte, jednokolorowe, niestety, mało ciekawe formą, ale... Nie dojadłam w tłusty czwartek pączków. Właściwie to chyba nigdy w życiu nie dojadłam pączków, bo kocham pączki. Nie tylko w tłusty czwartek. Pączki na co dzień. Ale poprosiłam Matiego, żeby mi kupił 2-3 pączki mi kup. 2-3 pączki mi kup, Mati. Tymczasem Mati. Nie powiem, żebym była zła. Moje ulubione pączki były ze stolicy pączków. I tam były pączki solony karmel. Fajnie był lukier na wierzchu i pięknie. A teraz zbezcześcili je i Mati mówi, że mają jakąś posypkę Liona. A ja nie wiem, czy w posypce Lion są jakieś orzechy. Może oni sobie dodali orzechy. Nie wiadomo, więc mam tylko jednego biednego pączka z solonym karmelem bez lukru, więc no to już od razu jest minus 10. Ale no, ten solony karmel tam nie jest w ogóle solony, ale jest taki dobry. Kocham te pączki. W moim poprzednim mieszkaniu, naszym, miałam te pączki tak na wyciągnięcie ręki na takie 2-3 minuty spacerem. O, leciało grubo.
Normalnie zostaliśmy z ręką w nocniku. Dzisiaj Mati wyciąga placki, a placków są dwa na śniadanie. Kompletnie się jakby zgapiłam i nie wiedziałam, że ona już skończyła wszystkie placki. Więc dzisiaj jest znowu tura smażenia placków. Dobrze, że miałam przygotowane jakieś ciasto takie na placki wieczorne, więc zję dwa poranne i resztę wieczornych placków, no ale szok. Śniadanie uratowane. Z płukania tej soczewicy zawsze takie bajoro się wylewa, to są tak brudne rzeczy. I ja pamiętam, że ja kiedyś w ogóle nie myłam strączków, a teraz nie wyobrażam sobie ich nie umyć, bo no tyle kurzu.
Done.
Jakiś czas temu we vlogu mówiłam, że będę chciała zrobić dal, takie marchewkowe coś z soczewicy. Ja to tak nazwałam marchewkowe coś, ale tak naprawdę to się nazywa dal. W każdym razie kupiłam marchewki, zrobiłam zakupy, <laughs> wszystko miało być ładnie, pięknie, właśnie na cześć nowa ja i tak dalej. Nigdy to się nie wydarzyło, dlatego że marchewki, które kupiłam, użyłam dla Klusi do placków. Okazało się, że oczywiście źle wszystko wyliczyłam, więc Klusia oczywiście ma pierwszeństwo. Natomiast to, co ja ostatnio jadam, to są sznycle. I teraz oni coś dziwnego zrobili z tymi sznyclami. Dobra kaloria z Lidla. W Lidlu je kupuję. One kiedyś mi nie smakowały, wolałam te z Biedronki i długo właśnie kupowałam te z Biedronki. Natomiast teraz sznycle Dobra Kaloria smakują jak prażynki bekonowe. Taka podpieczona na patelni panierka teraz smakuje wybitnie dobrze. Nie wiem, co dodali, jaką przyprawę, ale naprawdę są teraz bardzo dobre. Do tego kasza gryczana i do tego pół takiego opakowania skyra, czyli 225 gramów. Mam takie opakowanie na dwa razy. I dzięki temu ten obiad ma dużo białka, też dużo kalorii, ale jest też bardzo syty, kasza gryczana, dużo wartości odżywczych. No i z uwagi na to, że jest wtorek, jest nowy odcinek Zakłamanie i to już jest finałowy odcinek, więc kończę z tą dramą. Nareszcie, <laughs> bo mi po prostu tak daje emocjonalnie popalić, dlatego że no, ja jestem empatyczna, bardzo się w to wczuwam, tam jest dużo takich toksik w ogóle relacji. Więc robię sobie obiadek, Klusia śpi, dzisiaj byłyśmy z Klusią na zajęciach muzycznych, to jest po prostu cyrk. Wchodzę tam po prostu, jest 11 dzieci, takich małych tam myślę, że nie wiem, Może maks 2 latka miały te dzieci. Klusia i jeszcze taki jeden chłopczyk, to było takie dzieci chyba poniżej roku, z tego co tam patrzyłam. I <laughs> Klusia siedzi tyłem do pani, przodem do tych wszystkich dzieci, no po prostu myślałam, że padnę tam. Ona w ogóle nie jest zainteresowana, tam pani coś wyciąga, coś tam, no dobra, no tam wyciągała rączki, okej. Ale ona się cieszy, ona podchodzi do dzieci, patrzy dzieci, ona nie rozumie czegoś takiego jak social distance, ona tak do dzieci patrzy, oczywiście daje im buzi, no po prostu cyrk na kółkach. Ale było przeuroczo, no. Nie sądzę, żeby cokolwiek się nauczyła w najbliższej przyszłości, dopóki nie ogarnie pokazywania, naśladowania, coś tam. Na razie ona tak bardziej, dobra, to ja siedzę, oglądam, ale jednak najbardziej jestem zainteresowana dziećmi. <laughs> Także naprawdę, cyrk na kółkach, cyrk. Zdecydowanie nie za 139 zł. Skończyłam słuchać wreszcie audiobooka, znaczy nie wreszcie, no bo super się go słuchało, no ale skończyłam właśnie słuchać, więc teraz czas na... Jaram się dlatego, że w tym... Boże, ja nie wiem, w tej książce działo się tyle dziwnych rzeczy i jestem taka ciekawa, jak oni to pokażą i czy w ogóle pokażą, bo Jesus. No, we'll see. Wczoraj na treningu wpadłam na bardzo super pomysł, super, że w ramach rozgrzewki sobie poskaczę na jednej nodze. Wiecie, wybrałam sobie linię i przeskakiwałam sobie przód, tył, przód, tył, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. To powinno być jako ćwiczenie właściwe. Po prostu rozwaliłam sobie łydkę i też przez to kolano. <laughs> Znaczy rozwaliłam sobie, po prostu no mam kontuzję, no co ja mogę, co mogę powiedzieć. Potem jeszcze poszłam na długi spacer z Klusią po pączki do piekarni. Szczytny cel, umówmy się, cel był super. No, <laughs> ale to nie było najlepsze posunięcie, ale wtedy mnie jeszcze nie bolało. I tak sobie pomyślałam, że ja sobie planuję, już czekam na wiosnę, że śnieg stopnieje, będzie piękna pogoda, ciepło, ptaszki, kwitnące liście, że będę biegać, że już idę biegać totalnie. Kiedy poskakałam 10 razy przód, tył na jednej nodze i od razu mam kontuzję. I to jest właśnie takie myślenie, no, że bez przygotowania motorycznego do danego sportu ja idę i będę to robić. No nie będę, no. To jest po prostu, już teraz mi się los śmieje w twarz, że ja mam takie plany, kiedy w ogóle nawet nie jestem do tego gotowa. Bieganie to jest sport jednostronny. Jedna noga ma kontakt z podłożem.
Więc musi być ta jedna noga sprawna. Więc zanim ja gdzieś pójdę na jakieś bieganie, jeszcze na nierównym terenie w lesie, bo na chodnikach to w ogóle nawet nie mam podejścia, to muszę najpierw wzmocnić jedną stronę ciała, kostkę i dopiero potem mogę wyjść biegać. Teraz, znaczy tak sobie o tym pomyślałam właśnie, że tak samo jest też przed nartami, że ludzie wracają na przykład z kontuzjami z nart, z zerwanymi więzadłami, na przykład w kolanie, cokolwiek, kiedy nie przygotowują się do takiego sportu. A to jest jednak sport, który wymaga jakiegokolwiek przygotowania motorycznego, właśnie żeby sobie nie zrobić kuku, tak jak ja teraz. <laughs> I po prostu to, co mi się stało, to jest jakiś szok, dlatego że nadwyrężyłam sobie któryś mięsień łydki, nie wiem jeszcze który, nie doszłam do tego, ale jak masuję łydkę, to mnie tak boli w tym miejscu i jak wyprostuję ją mocno, zadrę stopę na siebie, to tutaj z tyłu jest tak jakby bardzo spięta głowa tego mięśnia, jest taki twardy bardzo. I chyba będę musiała się wybrać, no i właśnie to, że to tak się wydarzyło, no to też mi wpływa właśnie na kolano, na stabilizację kolana. To wszystko tu się w tych okolicach przyczepia. Więc chyba będę musiała się wybrać do mojego magika jeszcze przed urodzinami Klusi, żeby sobie bardziej tego kolana jeszcze nie rozwalić, czyli żeby mi coś zrobił z tamtym mięśniem, żeby to nie wpływało na inny układ, właśnie na przykład w kolanie, bo jeżeli to wpłynie na kolano i kolano się już rozwali permanentnie, no to nigdzie nie wyjdę biegać. I druga sprawa jest taka, że trzeba wdrożyć jakieś przygotowanie motoryczne do biegania, czyli jakiś trening pliometryczny, właśnie wzmacniający stawy skokowe, które no jakby mają pierwszy kontakt z podłożem i na nich też w sumie opiera się cały ciężar ciała. O, wow. Ale jeszcze druga rzecz. O, Jezus. Serial. Boże. To jest na podstawie chyba tej książki. His and Hers. Mówię His and Hers na Netflixie. Zaczęłam, już jestem chyba na tam trzecim czy czwartym odcinku. To jest niesamowite, jak książka jest wspaniałym źródłem przekazu. Serial jest absolutnie beznadziejny. W sensie domyślam się, że jak na przykład ktoś nie czytał książki i ogląda sam serial, no to jest tam parę takich plot twistów, które mogą faktycznie bardzo zaskoczyć i jest takie wow, ten serial jest super. Ale znając całą książkę i w ogóle to, jak tam w tej książce się ta fabuła rozwijała i jak trzymała w napięciu i potem jakiś zwrot akcji. Wiecie, no to jest jednak inaczej, jak nie widzicie wszystkiego od razu, tylko nabudowuje Wam się to cały obraz sytuacji, jesteście w tym momencie, to Wam się wydaje takie długie. A tu już w pierwszym odcinku się okazuje, że jest coś, co było na końcu książki. I mam takie, Jezu! No i kochani, w ten weekend są pierwsze urodziny Klusi. Czas zacząć przygotowania.